i

To moja wina. Ale dlaczego? Tak długo nie chciałam się zgodzić, a ty mówiłeś Nie, kochanie. Co z tobą? Czemu się tak zachowujesz? Nie smuć się. Wiem, że wiele razy odmawiałam. Nie, przepraszam. Nie bądź niemądry. Nie. Przepraszam. Mijo, wybacz mi. Rozchmurz się, nie mogę. Wszyscy są przeciwko mnie. A wiesz dlaczego? Bo jestem bardzo dobra i pomagam innym. I co z tego mam? Wbijają mi nóż w plecy. Mówisz o Celinie. Jasne. Okazała się najgorszą hipokrytką na świecie. A Opanuj się. Po tym, co powiedziałaś Maxowi, na pewno nigdy więcej do niej nie zadzwoni. Mam nadzieję. Nadal tego nie rozumiem. Selina mnie zdradziła. Dałam jej moją przyjaźń, ale ona miała to gdzieś. Przynajmniej teraz wiem, że nie warto się nią przejmować. To raczej ty czegoś nie zrozumiałaś. Wkurzyło mnie to, co nagadałaś o mnie Maxowi. Mia też jest wściekła. Mam was obie w głębokim poważaniu. Ale ostrzegam cię, że do końca życia będziesz żałować tego, co mi zrobiłaś z Maxem. Nic ci nie zrobiłam. Giovanni, co? Znasz te laski? Nie. Chodźmy do nich. Po co? Chodź. Chwileczkę. Cześć Diego. Co tu robisz? Wszystko w porządku? Tak. Musimy pogadać. Jutro mam cały dzień. Skończ już. To nie ty ze mną zerwałeś, tylko Giovanni. Nawet nie chcę pamiętać, co mi wtedy powiedział. Tak, ale co? Nie chcesz już ze mną chodzić? Możemy pogadać jutro? Napijemy się wina. Dobrze. Zjemy kolację, pogadamy, potańczymy, a potem wyjdziemy i spokojnie porozmawiamy. Nic nie rozumiem, ale zgoda. Ale ja chcę teraz. Nie. Co tu robisz? Nic. Nie widziałeś tu gdzieś chudego głupka w okularach, który na kogoś czeka? Nie. No, ktoś się wystawił, co? Za każdym razem jesteś zabawniejszy. Co tu robisz? Nic. Szczerze mówiąc, wystawiono mnie. I kim jest ta szczęściara? Mój przyrodni brat. Mieliśmy pobyć razem, żeby się lepiej poznać, ale sama widzisz. Kto to jest? Diego. Jego Bustamante z piątej klasy? Moja mama chodzi z jego tatą. Szczerze współczuję. Ciężka sprawa. Nie wyrzucam cię, ale już późno i obcy nie mogą być na terenie szkoły. Idź już. Dobra. Chciałbym Cię przeprosić za ten pocałunek. Bardzo mi przykro, naprawdę. Zagalopowałem się. Święta prawda. Tak. Jeszcze raz bardzo przepraszam. Ale wszystko było w dobrej wierze. Nie chciałem. Jasne. Kumpel mnie zmusił. To była taka zabawa. Dobra, nie ma sprawy, nie? Drogo zapłaciłem za tego buziaka, nie? Powiem ci, że chyba nigdy nie zostanę ojcem, czyżby? Nie chciałem cię obrazić. Zasłużyłeś sobie na to. Chcę wezwać taksówkę. Gdzie telefon? Idź do budki strażników. Odprowadzę cię. Super. Tylko bez całowania, jasne. Od kiedy tu jesteś? Pa, kotku, nie bądź smutny, dobrze? Nie, Mio, dopóki jesteś przy mnie, wszystko będzie dobrze. Co się, co się dzieje? Czemu płaczesz? Nie wiesz, co się stało. Cześć. Cześć, Pilar.